Boli, nie?
No boli.
Już uciekam.
Może te kuleczki poproszę.
Dobrze, ale teraz momencik, dobrze? Bo jestem tutaj, że tak powiem.
Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, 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 dobrze.
Okej, już.
Dobrze.
Już uciekam z tego miejsca, idę dalej. Powiem bardzo ładnie tutaj.
Ładnie widać, no.
Tak. Może nam się uda za jednym razem dzisiaj wszystko.
O, jakbym się cieszyła, nawet bym wolała dopłacić 10 razy.
Spokojnie. No, zobaczymy, jak tylko pani da radę tutaj, to naprawdę...
Może tak strasznie wyglądało.
Właśnie, tak strasznie wyglądało i tak się staram, żeby tutaj pani za mocno nie cierpiało. Prawda?
Wow.
Mhm. Tu już domykam tylko tak to, co na zewnątrz zostało. No nie spodziewałam się akurat, że tutaj nam za jednym zamachem pójdzie, ale to znaczy, że jest dobrze.